Czyli zapraszamy do nas Przemysława Suchaneckiego, znanego też jako Suchwiejczuka i Suchanendę, słynnego poetę, który mota łupka. Witaj, Przemku. Przemek jest z nami z drugą książką poetycką swoją.
Cześć.
Obie książki wydał w biurze literackim w Tracenie niedawno, a teraz O, czyli pracownia drugiej książki. Witamy cię serdecznie. Tosia, zaczniesz, skoro ja zapowiedziałem tak ładnie
Cześć.
Tak.
Przemka?
W tym roku jeszcze nie było śpiewania. W zeszłym roku było śpiewanie na torach, w tym roku nie było śpiewania w namiocie, a ja dzisiaj męczę Kubę cały dzień piosenką morską, którą twoja książka we mnie wtłoczyła, czyli płyną statki z bananami w siną dal, łabi dudaj daj, łabi dudaj, a tam jest, a każdy ładowacz śpiewa tak, łabi dudaj daj, łabi dudaj, podaj, podaj, podaj mi proszę, bananów kosz. Można również bananowy koc. <laughs> Można mieć również bananowy koc. Musiałam to zrobić, ponieważ Kuba dzisiaj naprawdę wiele razy usłyszał, kiedy śpiewałam tę piosenkę, więc sorry guys. Dobra, no to Przemku, o banany ci nie pytam.
Dlaczego?
<laughs> No bananowy koc, bananowy statek.
W okładce jego książki na czaszce mieszka małpa.
Raz się pojawiają w tej książce, także
No jest to bananowy koc, ale ja chciałam cię trochę o coś innego zapytać. Chciałam cię zapytać o bycie tubylcem, to znaczy fantastycznie jest ten fragment, w którym piszesz jestem tubylcem wszędzie. I chciałam cię zapytać o takie tworzenie takiej autogościnności w wierszu. To znaczy, co w twojej poetyce i w tej książce, bo mam wrażenie, że ona jednak, no to jest niesamowite, w jaki sposób ty sobie poprzekształcałeś poszczególne rzeczy względem debiutu. I chciałam zapytać, co Przemysław Suchanenda, Suchanecki, no dobra, robi, żeby poczuć się w wierszu gościnnie, żeby poczuć się trochę jak... No bo skoro tubylcem jest wszędzie, to jakie stosuje praktyki i strategie, żeby poczuć się w tym wierszu jak w domu, bo mam wrażenie, że ci tam chyba całkiem spoko.
No, wykorzystuję, zapraszam do siebie ludzi, których znam. Zapraszam przedmioty, które są dookoła mnie. Na przykład tą czachę i tą małpę, która jest na okładce. To jest coś, co stoi u mnie na biurku, także jakby po prostu wziąłem to w folię bąbelkową, zadzwoniłem do Kasi, mówię: Kasia, dawaj, jedziemy na Zakrzówek. No i zrobiliśmy z foty, nie? Jakby tak staram się brać tworzywo i do wierszy, i do tego, co wokół nich się dzieje, jakby z najbliższego otoczenia i ewentualnie te elementy łączyć ze sobą w bardzo jakiś taki odległy, wykręcony sposób, albo skojarzenia jakoś nadawać im takie, o których ktoś mógłby nie pomyśleć, poza mną. Ale no tak, i próbuję też pisać w taki sposób, żeby faktycznie ktoś się mógł do tego jakoś odnieść i coś z tego dla siebie wziąć, chociażby to była jedna fraza, to, jak ta, którą przytoczyłaś, tak? Że no cokolwiek, co zostanie na gdzieś wryte w pamięć, to już robota jest wykonana jak dla mnie, nie? Że jakby to już jest dobrze po prostu.
Czyli to jest trochę tak, że ty naprawdę jesteś wszędzie tym tubylcem, bo jesteś i w wierszu, i poza wierszem, skoro rekwizyty są bardzo podobne. A gdzie jest...
No z tym poza tym nie przesadzał, ale no pracuję nad tym.
A co z takim wymiarem tych wierszy takich niemal dokumentalistycznych, to znaczy weź mi to odmień, dokumentalizujących, to jest to słowo? Tak, dokumentalizujących taką bieżączkę życia literackiego. Ja pamiętam ten twój słynny...
A kładka na przykład, w kładce jest parę postaci, które nawet tutaj siedzą na tej sali, także <laughs> są, no jakby staram się trochę też uczyć się i przekształcać na swój sposób gatunek wiersza środowiskowego, ale no to nie chcę, że tam no byliśmy na piwie gdzieś tam i potem szliśmy gdzieś tam, takie rozsnute na 10 stron jakieś dywagacje, to mnie nie interesuje specjalnie, ale to jakieś takie migawki, coś tam, coś połączone w jakiś dziwny sposób, to tak, to spoko.
No jeszcze jest przecież ten wiersz chyba sprzed 2 albo 3 lat w wizjach, w których połowa środowiska tam się osadziła w jakiś...
A to tak, to jest cover Ryby, bo to Ryba napisał taki długi wiersz, jak był w Anglii i tam, no ja poleciałem sobie na work and travel, no i tam no z mojego jakby pokolenia i otoczenia sobie podobierałem ludzi i tam im podobierałem jakieś funkcje, które czasem wymyśliłem, czasem nie i to tak sobie płynęło po prostu.
Ja jeździłam na wrotkach w knajpie z burgerami, to było ekstra.
Ja już nie pamiętam, co robiłem, ale chyba też tam byłem, więc cieszę się do dzisiaj, że trafiłem do poezji. Mówisz o łączeniu. Ja sobie zapisałem taki krótki cytat. Wszyscy się łączymy, ale bez rodzaju wojny, ale tak naprawdę to ta pierwsza część mnie interesuje, że się łączymy. Zastanawiam się, jak się łączymy w twoich wierszach, w jaki sposób poezja ma nas łączyć, ale nie w taki, wiesz, że wszyscy sobie podajemy ręce. Nie? Mam wrażenie, że tam są zupełnie inne styki i zupełnie inne połączenia u ciebie mają grać.
Komunia, wspólnota, kontakt.
Rozmowa, kontakt wzrokowy, uśmiech, coś ten.
Po prostu? Połączenia Chodorowskiego na wyższych rejonach.
No nie, no znaczy fajny jest taki obraz, nie wiem, jakiejś takiej ceremoniału jakiegoś estetycznego do imentu po prostu, do potęgi entej i tego, co Chodorowski w Świętej Górze robił i tak dalej. Ale gdy to się trochę za bardzo wykręci, to się robi z tego święta krew, a nie święta góra, tak? Więc jakby fajnie jest, jak to jest na poziomie jakby bardziej pospolitym i gdzie to można poczuć jakoś tak bardziej dotykalnie. Nie robić za dużo wokół tego, że się łączymy po prostu, tylko że no cześć u ciebie, w ten sposób, tak. No i to jest jakby magic, tak? Najwyższy rodzaj magii ceremonialnej, a nie jakieś tam wielkie palenie świec i ogromne, nie wiem, jakieś rytuały dopięte na ostatni guzik, tak.
Wiesz co, pytam o to dlatego, że gdzieś z tyłu głowy mi jakby tkwi ten frazeologizm, że coś nie styka. Coś nie styka w głowie, nie? I ten twój pierwszy tom był rzeczywiście taki mocno, ja kiedyś chyba napisałem nawet, że on jest cerebralny, tak? Że on jest taki mózgowy, jakby pracowała tam abstrakcyjna filozofia, która wyznacza pewne połączenia, a tutaj jest bardzo dużo rzeczywiście już konkretu, detalu, mięsa i mam wrażenie, że już styka, nie? To znaczy zaczęły stykać ze sobą poszczególne przedmioty, obiekty, przestrzenie zaczęły się łączyć, nie? Nie wiem, czy też tak widzisz przejście między tymi książkami.
No generalnie widzę, że wsiąkam w materię bardziej i tak osiadam bardziej w świat, jakby do jądra jego i tak. I to wsiąkanie ma różne konsekwencje, że jakby no więcej się przedmiotów też dotyka w ten sposób i gdzieś tam więcej się, tak jak może wsiąkanie to jest jedno, ale też tak jak drzewo się ukorzenia. Jak rośnie drzewo, no to ono ma coraz dłuższe korzenie i one gdzieś tam się rozgałęziają w różne strony. No i tak bym tą swoją ewolucję gdzieś tam chciał widzieć na ten moment, że to jest dotykanie coraz większej ilości elementów i inkorporowanie, wcielanie ich jakoś w mechanizm wierszy i książki.
A piana czy burta?
No, powiedziałbym, że raczej piana.
Gdyż?
Bo na burcie się stoi, a w pianę można się zapaść.
Z burty to się chyba skacze, nie?
No ale to w przypadkach takich,
Ty stoisz na burcie.
no raczej się stoi chyba, no nie.
Bo jesteś czołem Titanica, znaczy...
<laughs> Tak, powiedzmy. Ja bym wolał być tym, jeżeli chodzi o Titanica, to wolałbym być tym pokładem dla klas niższych, gdzie tam DiCaprio z Kate Winslet tam się kręcili.
Chciałbyś pierwszy tonąć. Po prostu.
<laughs>
Logiczny.
Tylko w cieplejszej wodzie może, nie? <laughs> Tak.
Ale póki trwało, potańcówkę mieli ekstra, a z tego wiersz środowiskowy byłby naprawdę
No tak.
Ja wiem, jaki to jest
mocarny.
No, no.
plan. Tonąć w cieplejszej wodzie i słonej i to by go wyniosło na górę i wtedy ci ostatni będą pierwszymi i wiadomo, że się wszystko odwróci, nie?
Tak.
To będzie taki Titanic à rebours troszeczkę.
Tak jest. Tak jest.
To ja muszę ci jeszcze koło ratunkowe rzucić. Taki cytat. Pozdrawiam mokrych ludzi przyszłości. To z twojego wiersza.
No.
Co im mówisz?
No fajnie będzie was zobaczyć za 50 lat na przykład i zobaczyć, co tam u was po prostu.
Dobra. Dzięki, Przemku.
Dzięki, to ja dziękuję.
Przemysław Suchanecki!